20 lat od wybuchu wojny w Czeczenii, w Groznym próżno szukać śladów rebelii. Twarz Władimira Putina zdobi teraz niemal każdy budynek w mieście. Człowiek, który stoi za wybuchem II wojny czeczeńskiej i który swoją kampanię prezydencką oparł na stłumieniu separatystycznych dążeń Czeczeńców, jest tu kreowany na bohatera. U jego boku stoi młody i bezwzględny prezydent Ramzan Kadyrow, człowiek Kremla. Nowe drogi, szklane wieże i kult przywódców. Grozny to miasto ładu, porządku i religii. Jak do tego doszło? Dlaczego po setkach lat obrony własnej niezależności ci ludzie w końcu się poddali? Chcę odnaleźć tych, których sfilmowałam przed wybuchem wojny. Wielu z nich wyemigrowało. Ci, którzy zostali, boją się ze mną rozmawiać. Ale trafiłam na Różę. Ostatnio widziałam ją 10 lat temu.
Здесь сверху днем красивая такая жизнь,
Za dnia, wydaje się, żyje się tu zupełnie normalnie, ale nocą...
а вечером совсем другая жизнь. Все люди в страхе.
Nocą to zupełnie co innego. Wszyscy żyjemy w strachu.
Они колотят дверь, требуют, чтобы я открыла дверь.
Zjawiają się po zmroku, pukają do drzwi i każą otworzyć.
Но я знаю, что они военные.
To wojskowi.
И у них эти черные машины затемненные.
Przyjeżdżają jeepami z przyciemnianymi szybami.